Lat ten Bruegel mnie inspiruje do różnych, przede wszystkim do ukrywania. Jednym z celów moich jest ukrywanie, bo ja uważam, że ta plakatowa jawność przekazu w dzisiejszych czasach powoduje ślepotę. Natomiast Bruegel bardzo mądrze i filozoficznie jak gdyby ukrywa to, co najważniejsze. To jest taka lekcja od Bruegla, że on zawsze zasłania to takim harmidrem codzienności, czy no tak jak w upadku Ikara tam mamy na pierwszym planie ludzi wykonujących takie codzienne czynności, a ten Ikar to tam zaledwie jest takim nożyce takie łydki wystają z wody i trzeba szukać wzrokiem, żeby go tam zobaczyć, że w ogóle on tam jest. Nie wiem, no to są lata moich studiów, to ja siedzę w historii sztuki, ja zaczynałem jako malarz, czuję się malarzem. Mistrzowie starzy, odkąd wyjeżdżałem jako chłopak do Wenecji młody, po prostu miałem ten dziwny szok oglądania Biennale i poznawania różnych, poznałem ludzi, Warhola, Lichtensteina, bo to Biennale zwykle było bardzo otwarte. Ja spędzałem wakacje u mojego wujka, miał tam mieszkanie, bo uczył w konserwatorium w Wenecji, a mieszkał w Mediolanie. Ja no te wakacje całe no tam buszowałem po Wenecji, to było moje terytorium, więc z jednej strony latałem do Galleria dell'Accademia i stałem przed Giorgionem, nie wiedziałem skąd ta siła tej burzy, tempesty, która mnie tam trzyma, chociaż byłem szczeniakiem i nie wiedziałem niczego, ale mnie to trzymało. A z drugiej strony patrzyłem na Warhola i przy tym, że mi się to podobało jako taki plastyk, to no zdawałem sobie sprawę, że coś jest, że tu po prostu nie ma, że to są nieporównywalne światy i właściwie ten Warhol przy tej swojej radości, plakatowości różnych roślinek, tam kwiatków i różnych twarzy i merli, tej przestrzelonej Merlin i różnych rzeczy, że to jest, że to są, no już nie będę więcej mówił. To jest tandeta, no po prostu.
Dobrze, ale wróćmy jeszcze do tego mojego pytania dotyczącego zachowań ludzi w twoim filmie. Czy w jakimś sensie posiłkowałeś się wiedzą antropologiczną z tamtej epoki? Czy była ci ona w ogóle do czegoś potrzebna? Czy po prostu oparłeś się na wyobraźni malarza, o którym opowiadasz?
Nie, tam był cały taki research i kwerenda, bo to wiadomo, że na przykład ta dziewczyna, która kładzie chleb na brzuchu, no to jest taki, wtedy tak to robiły młode dziewczyny z wielu powodów, bo chleb, no, bo było zimno w Holandii i taki chleb grzał. To był jak piec, bo zwykle był wyciągany z pieca, był ciepły.
Ale z drugiej strony to była taka dziewczyna chodziła, jakby była w ciąży, a to dawało symbolicznie, wiadomo, chleb, mąka, ciało Chrystusa, więc to jest taka uświęcenie, czy symboliczne uświęcenie stanu ciąży, który zresztą w Polsce się mówi do tej pory stan błogosławiony. I to mi się wydawało takie niezwykłe odkrycie, że taka rzecz była, że taki zwyczaj. Podobnie dla mnie takim szokującym odkryciem było to, że te progi, które widzimy, są takie wyrobione, no to nie były wyrobione przez to, że ludzie wchodzili na te progi i deptali te progi, bo to było wręcz zabronione. Nikt takiego kroku by nie wykonał, żeby stanąć na cudzym progu. Natomiast gospodynie domowe codziennie szorowały te progi, tam mogło być brudno gdzie indziej, ale próg musiał być absolutnie wyszorowany, bo to było widać na zewnątrz, to po pierwsze, a po drugie te progi namaszczano różnego rodzaju olejkami, ziołami, w zależności od pory roku, od różnych świąt, które były. I to było, wydaje mi się, że to z antyku przyszło, no zawsze to ognisko domowe, ta hestia, prawda, no to dbanie o ognisko domowe, o ten próg symbolicznie był tym duchem, duszą, czymś, no granicą, która nie tylko jest tu na dole, ale stwarza taką ścianę i ten zapach się unosi i to jest ta granica i odpowiednio musi być, żeby to domostwo, żeby w tym domostwie panował pokój i ład, no to stąd się to brało. Bardziej nawet niż ład materialny w postaci posprzątania i pozamiatania i poustawiania rzeczy na swoje miejsce.
A taniec taniec, muzyka, to też było wszystko wzięte z epoki?
No to już ja wymyśliłem. Ja tak tańczę. <laughs> Walca.
To jest film, powiedziałeś, bardzo, bardzo skomplikowany pod względem technologicznym. On w dużej mierze powstawał dzięki komputerowym możliwościom dzisiejszym, cyfrowym przeróbkom. Co było w tym procesie tworzenia tego filmu, bardzo długiego procesu, co było w nim najtrudniejsze?
No, cierpliwość, czekanie oczywiście, no, przeliczanie tych wszystkich rzeczy. No, były różne, to jest wiele elementów, które trzeba zaanimować. No, przykładowo, no, ja malowałem drzewo, prawda, bo drzewo, które jest na obrazie Bruegla, jest ucięte, więc trzeba było domalować to drzewo, żeby można było go używać jako drzewa w tle i tak dalej. No i potem animator animował to drzewo, no ale jak zaanimował to drzewo, to to drzewo się jakoś tak dziwnie poruszało. No to nagle ja kiedyś przeżyłem straszny kryzys właśnie, jak pracowałem w Pinewood Studios, bo jako reżyser zostałem dopuszczony do kodeksu Leonarda da Vinci, bo tam w Windsorze u królowej jest oryginalny kodeks Leonarda da Vinci i to taki Że tak powiem, sposób wyróżnienia tych reżyserów, to oprócz tego, że wożą ich do pracy Rolls-Royce'em, to można iść do tej biblioteki windsorskiej, założyć białe rękawiczki i osobiście ten kodeks zobaczyć. Trzeba się oczywiście tam wpisać w taki program, ale to jest udostępnione. I ten kodeks Leonarda oczywiście mnie wprawił w niesłychaną depresję, bo obserwowałem pracę człowieka, który studiuje nogę konia, ponieważ w przyszłości no to te studia miały posłużyć do zbudowania tego gigantycznego pomnika konnego, który dla Sforców miał tam w Mediolanie stanąć. I w pewnym momencie on zapomina, że to ma być pomnik. Po prostu studiuje ruch, studiuje, te jego rysunki są jak jakieś trajektorie gwiazd. To jest po prostu coś niesamowitego. I tak pomyślałem, jakie to jest niesamowite, że ten człowiek odkrywał świat. Że ja żyję w czasach, kiedy wszystko zostało odkryte, opisane, są naukowcy, są uniwersytety, które się tym zajmują. Co ja na przykład nogę konia, no to muszę iść do jakiegoś eksperta od nóg konia i tam już jest cała literatura po prostu po sufit na temat nogi konia, więc ja już jestem tu zbędny. I rzeczywiście miałem taką depresję. Jedną z przyczyn, dla którego zająłem się tematem Basquiat i napisałem scenariusz do Basquiata, znalazłem Juliana Schnabla, żeby ja tam występowałem w roli scenarzysty i producenta. Schnabla, który zrealizował swój debiut filmowy. Powodem było to, że Basquiat był dla mnie takim antidotum trochę na tą moją depresję leonardowską, bo Basquiat bez tych obciążeń, bo Amerykanie mają tych europejskich obciążeń, tam oni nie mają. Ja zauważyłem, że tak, mój tata jak kupił nowe radio, to podkładał gazetę pod tym, żeby to radio się nie zabrudziło. Nie wiem, jak ono się od spodu mogło zabrudzić, no ale niemniej jednak to był szacunek dla obiektu, prawda? W Ameryce ktoś, ten Basquiat, to radio, to tak się nie mogło mu tam, akurat to było z tymi kasetami grającymi, nie mogła wejść, to łamał to w ogóle we wściekłości, wsadził ręką. Zupełnie inny stosunek do przedmiotu, bo w Polsce trzeba było się dorabiać jakieś pralki, czegoś, a tam to jest, człowiek jest zawalony tym. I pamiętam, że Basquiat właśnie oni nie mają tego lęku przed przedmiotem, oni niszczą te przedmioty, stąd ten bezustanne niszczenie w amerykańskich filmach.
A co było, które ujęcie było najtrudniejsze?
Czekaj, bo tylko powiem ci, nie, powoli, ale skutecznie, bo Basquiat po prostu przestał się tym interesować i on zaczął, znaczy z innej opcji był i po prostu rysował wokół siebie wszystko, co mu wpadło w rękę, jego codzienność.
Powoli dochodzimy do tego, rozumiem.
I tokeny do metra, i coś tam, i naklejkę na płytę Milesa Davisa. I w tym momencie ja poczułem, że przecież to nie jest tak do końca, że ten świat jest opisany, tak jak to z tym Leonardem było. Taki Basquiat bierze ten nowojorski świat, jest tym kronikarzem tego świata na nowo. Zresztą w pewnym momencie odkryłem obraz, gdzie Basquiat rysuje różnego rodzaju bohomazy, takie niby studia.